Witam, nazywam się Arkadiusz Brzozowy, reprezentuję Europejski Fundusz Leasingowy i chciałbym zaprezentować Państwu garść informacji na temat możliwości finansowania licencji czasowych Autodesk w formie leasingu i pożyczki. Na początek zakres, w jakim można się poruszać w przypadku finansowania licencji Autodesk. Muszą być to oryginalne licencje z przeznaczeniem do użytku komercyjnego. Są nabywane za pośrednictwem autoryzowanego partnera Autodesk. Okres finansowania nie może być dłuższy niż ważność licencji, czyli 24 lub 36 miesięcy. Użytkownik końcowy nie prowadzi działalności związanej z edukacją. Czym jest leasing? Jest to forma finansowania, w której firma leasingowa zakupuje wybrany w imieniu i na rzecz klienta finalnego dany towar i oddaje mu w użytkowanie w zamian na określony czas i za określonym wynagrodzeniem. Przedmiotem umowy leasingu może być każda rzecz oraz wartości niematerialne, do których zaliczamy oprogramowanie oraz licencje. Najczęstszą formą leasingu, jaką spotykamy się na rynku, jest to leasing operacyjny. Umożliwia on zaliczenie do kosztów uzyskania przychodu każdą ratę leasingową. W przypadku dużych przedsiębiorstw, których polityka kosztowa może mieć odmienny charakter niż w przypadku mniejszych podmiotów gospodarczych, zastosowanie może mieć leasing finansowy. Zasadnicze różnice pomiędzy leasingiem operacyjnym a finansowym można wyszczególnić w kilku najważniejszych obszarach, do których należy zaliczyć cel umowy, jej charakter, ramy czasowe oraz odrębne podejście w kwalifikacji podatkowej. I tak, w przypadku leasingu operacyjnego celem umowy będzie używanie środka trwałego bądź jego używanie i po zakończeniu trwania umowy leasingu zakup tego przedmiotu. Przez okres trwania umowy w przypadku leasingu operacyjnego właścicielem sprzętu jest finansujący. Ze względów podatkowych okres trwania umowy leasingu nie może być krótszy niż 40% tzw. normatywnego okresu amortyzacji środków trwałych. Jeżeli chodzi o podatek dochodowy, czynsze leasingowe, opłaty wstępne i inne wydatki związane z używaniem przedmiotu objętego umową leasingu są kosztem uzyskania przychodu dla korzystającego. Jeżeli chodzi o podatek VAT, leasing traktowany jest jako usługa. Podatek VAT naliczany jest do każdej raty leasingowej i podlega odliczeniu przez korzystającego pod warunkiem używania przedmiotu dla potrzeb działalności opodatkowanej VAT. Jeżeli chodzi o leasing finansowy, celem umowy jest używanie środka trwałego i przeniesienie prawa własności po zakończeniu umowy.
Przez okres trwania umowy właścicielem przedmiotu jest finansujący, natomiast korzystający otrzymuje prawo do odpisów amortyzacyjnych. To jest zasadnicza różnica między leasingiem operacyjnym a leasingiem finansowym. Jeżeli chodzi o okres trwania umowy, w przypadku leasingu finansowego nie ma ograniczeń prawnych w tym zakresie. Jeżeli chodzi o podatek dochodowy, w przypadku leasingu finansowego kosztem uzyskania przychodu dla korzystającego jest amortyzacja przedmiotu umowy oraz element odsetkowy każdej z rat leasingowych. W przypadku podatku VAT leasing traktowany jest jako dostawa towarów. Podatek VAT naliczany jest z góry, z chwilą wydania przedmiotu umowy. VAT oczywiście podlega odliczeniu pod warunkiem używania przedmiotu dla potrzeb działalności opodatkowanej VAT. Odmiennym niż w przypadku leasingu sposobem finansowania licencji czasowych Autodesk może być pożyczka, która w przeciwieństwie do leasingu pozostawia prawo własności bezpośrednio przy licencjobiorcy. Ten fakt może mieć istotne znaczenie w sytuacji, gdy użytkownik końcowy chciałby skorzystać z któregoś dostępnych obecnie na rynku programów unijnych. Programy wsparcia unijnego najczęściej oparte są o prawo do własności do danego sprzętu, danej rzeczy. Leasing niestety wyklucza taką możliwość, ale daje ją za to pożyczka. Ze względu na ten fakt szczególną popularnością pożyczka cieszy się w branży medycznej, rolniczej oraz w tych sektorach, w których wykorzystywane są nowoczesne technologie wymagające stałych nakładów. Krótki rys parametrów brzegowych dostępnych w przypadku finansowania licencji Autodesk. W przypadku leasingu operacyjnego minimalna kwota umowy wynosi 3,5 tysiąca złotych. Czas trwania umowy musi zawierać się w zakresie od 16 do 36 miesięcy. Deklarowany przez klienta udział własny może wynosić od 1% do 45%, wykup 1%, waluta, o którą oparty będzie harmonogram, może być wyrażona w złotówkach i w euro. Ubezpieczenie przedmiotu jest niewymagane. Jako dodatkowe zabezpieczenie stosuje się weksel. W przypadku leasingu finansowego minimalna kwota umowy to 3,5 tysiąca złotych, podobnie jak w przypadku leasingu operacyjnego. Czas trwania umowy zawiera się między 6 a 36 miesięcy. Udział własny może wynosić od 1 do 90%. Należy pamiętać jednak o tym, że z chwilą przekazania sprzętu do użytkowania w ramach umowy leasingu finansowego klient jest zobowiązany do wniesienia podatku VAT od całości transakcji. Wykup wynosi 1%, aczkolwiek należy go bardziej rozumieć jako opłatę z tytułu przeniesienia własności sprzętu. Finansowanie w złotówkach, podobnie jak w przypadku leasingu operacyjnego, ubezpieczenie przedmiotu leasingu jest niewymagane. Jako dodatkowe zabezpieczenie stosuje się weksel.
W przypadku umów pożyczki minimalna kwota umowy wynosi 5000 zł. Okres finansowania zawarty jest w przedziale między 3 a 36 miesięcy. Udział własny od 1 do 90%. Wykupu nie ma. Waluta harmonogramu to złotówki. Podobnie jak w poprzednich przypadkach ubezpieczenie przedmiotu jest niewymagane. Jako zabezpieczenia stosuje się weksel, przewłaszczenie pełne lub częściowe przedmiotu pożyczki. Charakter i formę przewłaszczenia wybiera się w zależności od tego, czy klient będzie korzystał z dofinansowania ze środków unijnych, czy też nie. I uwaga, w przypadku podmiotów współpracujących z Europejskim Funduszem Leasingowym istnieje możliwość rezygnacji z dodatkowych zabezpieczeń. I na koniec propozycje finansowania. Leasing operacyjny, cena oprogramowania 15 622 zł. Propozycje oparte o harmonogram 24-miesięczny oraz 36-miesięczny. Przy wpłatach początkowych w wysokości 1%, wartości wykupu 1%, harmonogramy złotówkowe. Jak łatwo zauważyć, w przypadku harmonogramu 24 i 36-miesięcznego opcja wykupu jest tożsama, wynosi 1%. Zasadnicza różnica to wysokość rat leasingowych. Oczywiście w przypadku finansowania 36-miesięcznego raty leasingowe są niższe. Leasing finansowy. W przeciwieństwie do leasingu operacyjnego, klient oprócz 1% wpłaty początkowej musi uiścić podatek VAT, który jest liczony od sumy opłat. Podobnie jak w przypadku leasingu operacyjnego, sprzęt nie musi podlegać ubezpieczeniu, ponieważ wartości niematerialne i prawne nie podlegają ubezpieczeniom. Zarówno w przypadku leasingu operacyjnego, jak i leasingu finansowego podstawą do zawarcia umowy jest kwota netto. Natomiast w przypadku pożyczki finansowanie może być oparte zarówno o kwotę netto, jak i o kwotę brutto. Propozycje, które widać na tym slajdzie, oparte są o finansowanie od kwoty brutto. I podobnie jak w przypadku poprzednich symulacji, okres finansowania oparty o 24 bądź 36 miesięcy, wpłata początkowa 1%, 23 bądź 36 rat. Tak jak wcześniej zaznaczyłem, w przypadku umów pożyczki nie występuje opcja wykupu. Dziękuję za uwagę.